Siemanko, ja jestem Ciastek i witam was w upragnionym, na pewno przeze mnie i mam nadzieję, że przez was też, finale serii Radical Red. Podobno wyczekane smakuje najlepiej, u mnie w tej serii tak nie do końca było. Wyczekiwałem tego końca tak naprawdę jak końca jakiejś choroby, bo w późniejszym etapie gra Pokémon sprawiała mi naprawdę ogromne kłopoty w kwestii przejścia i czasu poświęconego na to. Tak czy owak, dzisiaj jest ostatni odcinek z tej serii, gdzie spoiler, udało nam się pokonać elitarną czwórkę i zrzucić to lekkie brzemię z tyłu głowy odnośnie zakończenia serii. Prób na pokonanie czempiona i elitarnej czwórki miałem naprawdę ogromną ilość. Może nie świadczy to o mnie najlepiej jako graczu Pokémon, ale gra jest naprawdę piekielnie trudna, przynajmniej z punktu widzenia osoby, która nigdy nie grała wcześniej w coś takiego. Koniec końców, mimo urazu psychicznego, uważam, że gra była momentami ciekawą układanką, co zobaczycie również w nadchodzących walkach, więc nie można jej odmówić zdecydowanie kolorytu trudnościowego. Ja po prostu nie polecam tej gry Pokémon osobom ze słomianym zapałem i przyzwyczajonym do trudności w cudzysłowie z na przykład Fire Redów. Bez zbędnego przedłużania możemy przejść do drużyny, którą zdecydowałem się wziąć ze sobą, która stanęła na wysokości zadania i doprowadziła mnie ku zwycięstwu. Swampert, czyli nasz starter od samego początku praktycznie nie rozstający się z drużyną. Wiele walk pociągnął solo, w wielu kluczowych momentach okazał się ostatnią deską ratunku. Jak jeszcze mógł mega ewoluować, to panie, co się wtedy działo. Swift Swim, Mega Swampert atakujący Ice Punchem, Liquidation lub Earthquake'iem masakrował praktycznie wszystko. Moim zdaniem M V P całego runa. Sceptile, drugi ze starterów z Hoenn, dołączył stosunkowo późno do naszej drużyny i był raczej zadaniowcem, który w pojedynkę miał zakończyć całą walkę. Szybki, ze zbufowanym atakiem, technicianem, smoczo-trawiasty Mega Sceptile walił jak ciężarówka przeciwników i jak daliśmy mu możliwość jednego Dragon Dance'a, to wtedy praktycznie nic go nie było w stanie zatrzymać. Pelipper, nasz jedyny setuper deszczu, idealnie współgrał ze Swampertem. Dobrze wspierał pod względem Special Defense'a, potrafił wystalować, a jego podpalenia ze Scalda czasami okazywały się game changerami. Alolański Mag ogólnie był takim tankiem w naszej drużynie, którego ciężko było złamać na one hita. Miał swoje momenty, w mojej drużynie miał zadanie bycia Pokemonem w razie gdyby coś poszło nie tak, bo z opresji potrafił ratować jak mało kto, chociaż miał też swoje zadania na pierwszym planie. Też swoją drogą był bardzo długo z nami, chyba od drugiego odcinka. Audino, co można powiedzieć? Idealny support, staller, nastawiacz trick roomów, świetnie defensywny Pokemon, jak Mag ratował w wielu kryzysowych sytuacjach. Ostatni, ale zdecydowanie nie najgorszy, czyli Snorlax zamyka naszą listę. Dużo H P, dużo special defa, jak to mówią, jak pi to zabije. A dodajcie sobie do tego Belly Drum. Może i jest wolny, ale od czego wspominany przed chwilą Audino i jego Trick Room. Okej, tak prezentuje się ta drużyna, ruchów nie będę pokazywał, bo zmieniałem je, o ile o tym pamiętałem, po każdej walce w zależności z czym przyszło mi się mierzyć. Bo tutaj też nie było tak łatwo, każdy członek elitarnej czwórki posiadał dwie różne drużyny z zupełnie innymi Pokemonami, więc trzeba było być gotowym na wszelkie możliwości. Zapraszam was więc na podróż po moim najcięższym doświadczeniu pokemonowym.
Ever. Pierwsza walka miała miejsce przeciwko Lorelei. Ma ona dwie drużyny, jedną lodową, drugą wodną. Powiem wam, że nieważne ile razy próbowałem resetować, nigdy nie trafiła mi się ta wodna drużyna, więc te filmiki na YouTubach chyba muszą być fejkowe. No, albo gra mnie nienawidzi, wybierzcie sobie, chociaż ja raczej stawiam się ku tej drugiej opcji. Wodna drużyna była o wiele łatwiejsza do pokonania niż lodowa, której było bliżej do upierdliwej niż trudnej. Pierwsze dwa Pokemony Lorelei to Glaceon i Alolański Ninetales. Walka po ogarnięciu schematu była naprawdę prosta, ale bardzo dużo tutaj zależało od R N G, przynajmniej w moim przypadku. Najważniejszym dla mnie aspektem było, żeby Glaceon nie użył Blizzarda, tylko Earth Power w Snorlaxa, bo był zeskarfowany, dlatego to było takie ważne. Ninetales niezależnie od czego zawsze nastawiał Aurora Veil w pierwszej turze, więc nie był problemem. Lodowa Evolucja musiała zaatakować Mega Snorlaxa, żeby Audino mógł bezpiecznie dostać czas na setupowanie Trick Roomu i wyleczenie Snorlaxa Heal Pulsem. Blizzard lub Earth Power w Audino znacząco to utrudniały, a czasami nawet przekreślały szanse, ale kiedy Snorlax już został zaatakowany, to była kaszka z mleczkiem. Mega Snorlax z Belly Drumem bezproblemowo wykasował większość drużyny, reszta tylko pomogła. Druga walka przeciwko Bruno i powiem wam szczerze, to była najtrudniejsza walka moim zdaniem w całym challenge'u, niezależnie od teamu. Obie drużyny były potężnie nastakowane, a nad samym główkowaniem i próbowaniem spędziłem chyba najwięcej czasu. Ostatecznie zaczęło się od Pelipera versus Urshifu, bez problemu tankujemy dwa close combaty i U-turnem, żeby palić wroty z pola bitwy. Trochę myślenia, poświęceń, Trick Room Audino i następnie potężny sweep Mega Swampertem. Najważniejszym czynnikiem w walce tak naprawdę było, żeby Urshifu lub Infernape, które były na froncie, nie wyrzuciły Stealth Rocków po zbiciu Focus Sasha. A także żeby Zacian wyszedł jako drugi Pokémon, a nie na przykład Scizor. Ogólnie bardzo dużo rzeczy mogło tutaj pójść nie tak, każdy Pokémon z drużyn Bruna mógł popsuć dużo krwi, ale w końcu złapaliśmy ten run, gdzie nam się udało. I tak oto przechodzimy do trzeciej walki. W trzeciej walce z Agatą potrzebowałem team z Grimmsnarlem na froncie. Próbowałem walczyć z teamem z Zoroarkiem, ale Aegislash mnie dosyć mocno wallował, a na pierwszy team miałem już jakąś tam strategię opracowaną i właśnie tym omawianiem się zajmę. Grimmsnarl jedyne co robił tak naprawdę to nastawiał Reflect i Light Screen, a potem spamował Spirit Breakiem, co było świetnym momentem na próbę setupu Acid Armorem i Power Up Punchami na Maku. Niestety nie zmieniłem umiejętności i nie myślałem o tym nawet, ale Poison Point zadziałał i Grimmsnarl zmienił się trochę za szybko, pojawił się Marshadow, więc byłem zmuszony zmienić na Pokemona, bo inaczej ukradłby mi staty. Trochę poświęceń i powrót na Maka przeciwko Hydreigonowi, który ostatecznie spalił frytę i wszedł Mega Gengar, ale nie stanowił absolutnie żadnego problemu, dwa Shadow Sneaki i po zabawie. Swoją drogą, jak szukacie, gdzie możecie się nauczyć jakichś ciekawych ruchów, to w Fuchsii jest Egg Tutor. No, potem wrócił Grimmsnarl, znowu setup, no i tak jakoś doszło do końca tej walki. Miałem ogromne szczęście z paraliżem na tym muku tak naprawdę, które nie trwało ostatecznie wiecznie, Ale Sceptile dokończył to, co mógł zaczął. Finał elitarnej czwórki, czyli Lance i jego smocze Pokemony. Powiem tak, obie drużyny były do przejścia, lead Garchompowy jednak był troszeczkę przyjemniejszy w każdym wariancie, jaki próbowałem. Największą różnicę w drużynie z Aerodaktylem na froncie robił Dracovish, którego, jak możecie po serii ogarnąć, nienawidzę, więc tutaj też sporo mental mój zagrał. Próbowałem różnych strategii, różnych początków, różnych końców, a najprostsza leżała cały czas pod nosem, czyli Mega Sceptile. Z ruchami Scale Shot, Earthquake, Swords Dance i Grass Whistle był prawdziwą maszyną do zniszczenia drużyny Lance'a. Tylko jeszcze na początku o tym nie wiedziałem, no głupiutki ja. W ostatecznym rozrachunku walka była banalna, wystarczyło uspać Garchompa, użyć trzech Swords Dance'ów, nawet kosztem wytankowania jednego hita, potem Scale Shot i Earthquake dokończyły dzieła. I tak oto nadeszła pora na ostatnią walkę. Okej, no i pierwszy raz mogę was powitać już tak naprawdę w tym odcinku poza intrem, w trakcie gameplayu. Jestem po pokonaniu Lance'a. Tak się prezentuje nasza drużyna, pewnie już ją widzieliście i gdzieś ją tam omawiałem w narracji, jaka będzie w odcinku, ale no już drużynę też pokazywałem, ale tak prezentują się ruchy na tą walkę nadchodzącą. Toxic Scald, U-Turn, Protect, Thunderwave, Wish, Protect, Moonblast, Belly Drum, Facade, Protect, Earthquake, chociaż ten Belly Drum za momencik zmienię sobie, tak teraz zauważyłem, że zapomniałem. Power Up Punch, Ice Punch, Liquidation, Earthquake, Scale Shot, Dragon Dance, Earthquake, Grass Whistle, Knock Off, Shadow Sneak, Toxic, Protect. No i tak to wygląda, ja sobie jeszcze tylko e, szybko zmienię, no już wracamy, że tak powiem, do standardów Radical Redowych, że po prostu robię coś jeszcze w trakcie, w trakcie odcinka. Ja wam powiem, że już jestem tak zmęczony tym Radical Red, to jest naprawdę podejście, nie będę nawet liczył, które, nie będę liczył, ile resetowałem, bo też trochę wstyd. No ale będziecie pewnie i tak widzieli, bo no będzie to moje drugie podejście do tej walki i nie wiem, jak wyjdzie, tak szczerze, nie wiem, czego się spodziewać, dlatego ja sobie jeszcze zapiszę tylko i wyłącznie gierkę i będziemy się już zabierać za tą walkę, która jest no bardzo ciężka. Ja już widziałem, jakie ma Pokemony, prawie mi się udało swoją drogą pokonać, tylko zostało mi, znaczy jemu został jeden Pokemon tylko i wyłącznie. Trick Room chyba nie jest potrzebny, no pewnie w, jak widzieliście w pierwszej walce Trick Room był no potrzebny, żeby wygrać tą walkę. Nie widziałem innego po prostu. No to może <laughs> tak szczerze, na pewno będzie to lepsze niż ten Wish.
Mm, no i dobra, jeszcze tylko raz wam pokażę drużynę. Tutaj już z itemkami. Leftovers, Heavy Duty Boots, Chesto Berry, Swampert, Muscle Band i Leftovers. Tak wygląda nasza drużyna. No tak naprawdę Mook i Swampert są z nami praktycznie od początku, reszta gdzieś tam dochodziła w grze, ale jak mówiłem, Audino będzie na pewno. Pelipper również okazał się bardzo niezawodnym Pokemonem. Snorlax okazał się bardzo, bardzo tankownym Pokemonem, a Sceptile sam wygrał jedną walkę całą, więc no chapeau bas dla niego. Walka z Garym, czyli naszym odwiecznym rywalem. Tak, no tutaj ja już <laughs> możecie zauważyć, że sobie dużo skipuję i tak dalej. No i to jest pierwszy Pokemon. Próbowałem w pierwszej walce setupować się Sceptilem, ale wychodziło to co najmniej średnio. No już kryt, no dobrze, że na tym pierwszym przynajmniej był kryt, a nie na ostatnim. Więc zaczynamy Toxikiem i ona teraz pewnie będzie chciała użyć U-turna. Przynajmniej tak było w poprzedniej walce, że najpierw zaatakowała jednym atakiem, a potem z-U-turnowała. Więc obstawiam, że byłoby to tak i tam jest Eternatus w tle i pytanie, czy ja chcę zaryzykować Toxikiem, że będzie jakiś Groudon czy coś, czy użyć Scalda. Wiecie co, zaryzykuję Scaldem. Nie wiadomo, co tu się pojawi. No i dobrze, że zaryzykowałem Eternatus. Więc git, no i jeszcze go podpaliliśmy, więc superowo. Zadaliśmy jakieś obrażenia. Dobra, używamy Protekta, żeby wystalować. Nie przejmujemy się jego jakkolwiek atakiem. I teraz zmieniamy na Snorlaxa, który powinien go zwolować bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze szczególnie jeśli będzie miał resta, to nie powinno nam zadać jakoś ogromnie dużo, chciałem powiedzieć, a zadało całkiem sporo. Więc dobra, myślę, że my możemy już resta na spokojnie użyć i liczyć, że przeżyjemy ten atak. Dobra, przeżyliśmy, więc git, Chesto Berry nas obudzi. Kurde, ja nie wiem, ja wam powiem, że naprawdę, jeżeli ktoś przeszedł Nuzlocka z tego i to jeszcze hardcore Nuzlocka, to jest, można powiedzieć śmiało, że jest najlepszym graczem Pokemonów na świecie, albo jednym z najlepszych, jeśli chodzi o Nuzlocki i, i tego typu rzeczy. Bo dla mnie to jest naprawdę niepojęte. Dla mnie to jest, to w ogóle jest najlepsza animacja, jaką widziałem. Dark Hole ma naprawdę świetną animację. Naprawdę świetną. No i dobra, Sucker Punch nas wykończył. No tyle z misji Shreka było. Chyba Bob. Dobra, no Oblivion Wing no niestety zada nam dużo. No ale nic na to nie poradzimy. Będziemy musieli go stalować znowu. No tutaj dużo stalowania naprawdę momentami było. Ale no czasami nic na to człowiek nie poradzi. W pierwszej walce też myślałem, że zapomniałem, że Yveltal jest special attackerem i próbowałem setupować Acid Armor na nim. No i nie skończyło się to najlepiej, jak możecie się domyślić. Dobra, spróbujemy drugi protek, no. No trudno, no nie wyszło niestety.
Chociaż mogłem, kurde, tego Shadow Sneaka użyć, bo teraz Bob by przeżył na pewno, a teraz na pewno umrze. Więc no, już powiem wam, że mózg mi naprawdę nie pracuje. Jeszcze po tym chcę usiąść do nagrywania This Gym of Mine, bo obecnie jak to nagrywam jest niedziela, wróciłem z nadmorza, więc no możecie się, możecie się domyślić, jak wygląda to u mnie. No i pojawił się Groudon, niestety. To nie jest coś, co chciałem zobaczyć. Um, kurde no. Dobra, użyjemy Earthquake'a. Musimy go po prostu jak najbardziej zbić. No i Fire Punch, no, no w tak mocnym słońcu to niewiele mogliśmy na to poradzić. Dobra, myślę, że Messi teraz będzie dobrym wyborem i użyjemy również Earthquake'a. Earthquake powinien już tutaj zakończyć sprawę tego Groudona. Dobra, super, udało się. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Tutaj mamy Ditto, um, który powinien też użyć Earthquake'a, tak szczerze. I on jest z tego co kojarzę z Choice Scarfowany, więc jeśli użyje Earthquake'a, to super. A jeśli nie, no to możemy mieć trochę przewalone. Ale z tego co widzę, to jest dokładnie z Choice Scarfowany, więc my sobie tylko Toxic damy już tak dla, że tak powiem, pewności. No i będziemy stalować, żeby ten Pelipper nam się wyleczył, wykończył. To jest po prostu coś, co wpłynęło bardzo <laughs> mocno na moją psychę. Nawet nie wiem, nawet nie wiem jak to, nie wiem czy cokolwiek, jeżeli chodzi o gry, mnie tak zmęczyło, może tylko... Kurde, była taka gra kiedyś z takim lwem, nie wiem czy będziecie kojarzyć. E, dobra, myślę, że będziemy potrzebować deszczu na pewno. Więc myślę, że możemy sobie tutaj zmienić na Odino. I spróbować modlić się, żebyśmy przeżyli, ale nie przeżyliśmy niestety. Więc dobra, wraca Pelipper, który będzie musiał no po prostu no, no się poświęcić już. Chcąc, nie chcąc, będzie musiał się poświęcić. No i miejmy nadzieję, że Messiemu się uda, bo już naprawdę <laughs> chciałbym to skończyć. Już naprawdę chciałbym tak skończyć tego Romhacka. Co on ma w ogóle za ostatniego Pokemona? A, tego. Okej, no to Liquidation. Ja przepraszam, ja wiem, że nie powinienem, ale kurwa mać, no w końcu skończyliśmy tego Romhacka. W końcu, ja wam powiem, że ja się po prostu autentycznie dwa tygodnie główkowałem, jak to przejść. I siadałem czasami po dwie trzy godziny rano, po dwie trzy godziny wieczorem, żeby ogarnąć w ogóle. Jeszcze musiałem I V trainować, I V trainować, zobaczyć jaka drużyna tak naprawdę, żeby poszła ze mną, żeby była najlepsza, bo testowałem tyle Pokemonów, że głowa mała. A okazało się, że te sześć Pokemonów jest najlepsze, więc Jezu, ja naprawdę jestem tak szczęśliwy. Materiału chyba mam dwie godziny nagrane łącznie z tego całego próbowania. Wy to pewnie zobaczycie paręnaście minut, jak już mówiłem, z komentarzem narracyjnym na początku.
A teraz słyszycie mnie na żywo, który naprawdę, Jezu, to się po prostu nie dzieje. Na zloka nigdy bym z tego nie przeszedł, naprawdę. Chyba że miałbym takie szczęście, jak miałem w każdej walce, bo tutaj wiele czynników zależało, jaki team się trafi, e, czy na przykład w pierwszej walce Glaceon użyje Earth Power zamiast Blizzarda. No i tu naprawdę było bardzo, bardzo dużo rzeczy, które na to wpływały, więc dotarliśmy do końca, dotarliśmy do końca. Wiem, że długo czekaliście na ten odcinek. Podobno wyczekane smakuje lepiej. E, mam nadzieję, że nie czekaliście za długo. No, ja też, jak mówiłem, czerwiec był kłopotliwym miesiącem. Ja też miałem troszeczkę sam kłopotów, no ale już jest lipiec i jest troszeczkę lepiej. Już po tym openerze wam powiem, że wróciłem taki odświeżony i gotowy do działania, więc za niedługo też siądziemy do nagrywania mangi i tak dalej, więc, więc no. Cieszę się <laughs> naprawdę, że to Radical Red się skończyło, bo trochę mi się działo na głowie, tak szczerze. Nawet nie, że na głowie, ale raczej z tyłu głowy, żeby to dokończyć i po prostu, żebyście nie musieli czekać nie wiadomo jak długo. Jak widzicie, mamy zapisywanie. No i tak wygląda nasza drużynka. Audino, Pelipper, Snorlax, Alolański Mak, Mega Swampert i Sceptile. Jak mówię, każdy tutaj miał swoją rolę. Audino i Snorlax zdecydowanie w pierwszej walce. Ok, to Oak jeszcze coś będzie chciał od nas, czy po prostu na nas popatrzył i... Ok, mamy napisy końcowe Fire Redu, więc no co, no nasza drużyna, każdy się tutaj przyczynił do czegoś, każdy był, że tak powiem, użyteczny. Wszystkie Pokemony, których używaliśmy w trakcie rana, no to przypisały się do tego zwycięstwa. Nie można żadnemu odmawiać ani trochę. No wiadomo, że złapaliśmy trochę tych słabszych, nawet bym powiedział, że gównianych. No ale nie można mieć wszystkiego. Myślę, że wybraliśmy drużynę najlepszą, jaką mogłem z tego, co miałem. Chociaż pewnie dało się coś lepszego ułożyć w jakiejś lepszej kombinacji, ale to po prostu było najsilniejsze. No i dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tej serii, tego odcinka i w ogóle za oglądanie wszystkich moich odcinków, bo jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważne, że to oglądacie. Jest mi bardzo, bardzo miło z tego powodu. Nie umiem jakoś składać życzeń ani podziękowań jakichś takich fajnych, więc jeszcze raz naprawdę dziękuję wam, że jeśli oglądaliście od pierwszego odcinka i dotrwaliście tutaj, to jesteście największymi koksami na świecie i jeśli ktoś wam kiedykolwiek powie, że jesteście do dupy, to nie wierzcie mu, jesteście po prostu najwspanialsi na świecie. Ja byłem Ciastek i dziękuję wam bardzo serdecznie jeszcze raz za oglądanie serii z Radical Red, czyli moim zdaniem najtrudniejszego romhacku, jaki istnieje, no może jeszcze Emerald Kaizo. Więc ja się z wami żegnam, słyszymy się albo widzimy się w innych seriach. Do usłyszenia. Cześć!